Wierni nie zawiodą. Tu się okaże wytrwanie świętych, którzy przestrzegają przykazań Bożych i wiary Jezusa. Objawienie 14:12. Obecnie potrzebujemy więcej niż ludzkiej mądrości w czytaniu i badaniu Pisma. I jeżeli podejdziemy do Słowa Bożego z pokornymi sercami, On podniesie dla nas sztandar przeciwko bezprawym. Trudno jest utrzymać początek naszej ufności do samego końca, a trudność ta wzrasta, gdy nieustannie działają ukryte wpływy, aby wprowadzić innego ducha, element przeciwdziałający pochodzący ze strony szatana. Przy braku prześladowań wkradli się do naszych szeregów tacy, którzy na pozór wyglądają rozsądnie, a ich chrześcijaństwo bez zarzutu, lecz którzy w razie pojawienia się prześladowań opuszczą nas. W czasie kryzysu ujrzeliby siłę w pozornie słusznym rozumowaniu, które miało wpływ na ich umysły. Szatan przygotował rozmaite pułapki na potrzeby różnych umysłów. Gdy unieważni się prawo Boże, zbór zostanie przesiany przez próby ogniowe i większa liczba ludzi niż obecnie przewidujemy da posłuch uwodzicielskim duchom i naukom zła. Zamiast się umacniać, gdy znajdują się w niebezpiecznych miejscach, wielu udowadnia, że nie są żywymi gałązkami prawdziwej winorośli. Lecz gdy świat unieważni prawo Boże, jaki będzie tego skutek dla prawdziwie posłusznych i prawych? Czy zostaną uniesieni przez silny prąd zła? Ponieważ wielu stanie w szeregach pod sztandarem księcia ciemności, czy zachowujący przykazania Boże lud odrzuci posłuszeństwo? Nigdy. Ani jeden z tych, którzy mieszkają w Chrystusie, nie zawiedzie, ani nie upadnie. Jego zwolennicy pokłonią się w posłuszeństwie wyższej władzy, aniżeli władza ziemskiego potentata. Podczas gdy pogarda wobec przykazań Bożych prowadzi wielu do stłumienia prawdy i okazywania jej mniej szacunku, ci wierni z jeszcze większą żarliwością będą wysoko trzymali jej wyróżniające prawdy. Nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. Powinniśmy zwracać się po radę do Jego słowa z pokornymi sercami, pytać Go o radę i oddać naszą wolę Jego woli. Niczego nie możemy uczynić bez Boga.